3, 4. Witam was w kolejnym odcinku na kanale Lejzer. Dawno nie było odcinka, przepraszam bardzo. Dzisiaj film zaległ jeszcze, mam jeden, także dzisiaj jest piątek, także ostatni dzień lutego. Nagrywam to godzina 12:04, nie jestem w szkole, bo jestem chory. Cały tydzień miałem może, leżałem praktycznie, miałem grypę, ale dopiero wczoraj coś się wyszło. Miałem wczoraj nagrać, ale jeszcze nie miałem gardła, ale dzisiaj już mam trochę lepsze gardło, także postanowiłem, że coś krótkiego nagram, bo powoli jakoś, przepraszam, jak będę kaszlać, ale po prostu jeszcze mam kaszel z grypą i troszeczkę można od razu gdzieś słychać i nos, ale jak będę po prostu, gdzie chwila przerwy, to znaczy, że kaszlę po prostu. Ale myślę, że jest lepiej na pewno, nie? Tak chwilę, będzie taki krótki, fajny film podcastowy, także zaczynamy, dobra. Zostawcie jeszcze na początku łapkę i subskrypcję i zaczynamy. Pierwszą informacją, jaką dowiedziałem się, że niby Łukasz Poręba opuszcza Hamburger SV. Według mnie ten ruch jest trochę nienormalny. <clears throat> Zostało to powiedziane przez jednego z polskiego, oczywiście z jednego z polskich oczywiście dziennikarzy. Według mnie niestety nasza Polska, niestety, jak to kiedyś się wypowiadałem, że niestety mamy bardzo kłopot niestety z po prostu wywiezieniem Polaków za granicę po prostu, bo jeśli ich wywiezie, to po prostu nie odnajdują się po prostu i gdzie idą? Ameryczka, bo tam jedynie im coś tam wyjdzie. Niestety taka prawda, jak wracają z Ameryki do niego po prostu mam przykład Cucho. Przecież widzowie. I jakoś on nie jest przykładem przecież jeden z nich. Czy Cucho Hernandez jakiegoś gola strzelił. Poczekamy nawet sobie tego na Transfermarkcie, tylko że Transfermarkt to jedna z lepszych stron oczywiście, z której korzystam. Oczywiście odpowiem, że też transfery info, to są takie moje dwie najpewniejsze strony, są najstarsze i zawsze Jacek Magiera, a idzie. Betclic, La Liga. A sprzedam sobie tym Jacku Magierze, o co chodzi. Ktoś chciał wiedzieć, to Nabil Aberdeen już nie jest zawodnikiem. On jest jeszcze w FIFA, ale to pewnie nie jest nie jeszcze trochę usunięty pewnie. Real Madryt, Barcelona, Real Betis, Bampalua. Właśnie, żeby Cucho Hernandeza przyszedł. Strzelił jakiegoś gola. Ani jednego. A w Ameryce już hukał. Nie raz. On będzie wart, coś czuję, na poziomie Watfordu 10 milionów, on szybko spadnie. Niestety według mnie jest... To jest po prostu przykład, że po prostu jak oni odchodzą, to po prostu wracają słabsi. To jest Cucho Hernandez, Colums, Kres, coś to są... Kurde, jakie statystyki. 2, 3, nie. Wszystkie rozgrywki. A jest ten sezon?
To może je ta 3, 2, 4, 3, 2. Tam sezon. On miał 19 goli w 27 meczach, a w dwóch meczach teraz on ma tyle, patrzcie, żadnego. To jest masakra po prostu. Może dwa mecze jeszcze że przesadzam, ale już jednego nie zagrał, także nie będę gra dużo, przecież całe chyba gra od początku nawet, no to coś nie idzie. Przypominam, że nawet Vitor Roque ma niego więcej goli. 4. Także chyba zweryfikowałem trochę Cucho Hernandeza. Jak Chimy Avila ma więcej, no to znaczy, że jest źle. No to Chimy Avila ma tego więcej, te dwa gole. A Bakambu? Bakambu no to mojego gola i asystę, na asysty nie ma Cucho Hernandez. Ale Bakambu to pewnie potem w zasadzie coś czuję, że odejdzie. Bo on gra tam w pucharach bardziej, taki podstawowy. Aż poza kadrą ostatnio. Chyba. Ale w playoffach widzę, że dobrze sobie radzi. Cedric Bakambu ciągle kluczowy. Jakby nawet chłopak Flores ma niego więcej wstępu. Niestety taka jest prawda, niestety. A czy Antonet, jak można powiedzieć, jak przyszedł z tym, no to Antonet ma niego więcej goli, no a przypominam, że był bardziej gorszej sytuacji Antony, nie? No to widać, że nic nie daje rady. Jak ten młodzi, jak Jesus Rodriguez, przypominam, a ten zawodnik jest tutaj, no jest jeszcze chyba zawodnik nad pierwszej drużyny Betisu. To jest coś jest źle. Jeśli największą gwiazdą jest Isco obecnie, to nam nie można powiedzieć, że wreszcie wrócił, bo był chyba kontuzjowany. Zniszczono go trochę, trochę tam zaczął się odbudowywać właśnie, bo w Realu był jakiś wart 90 milionów, a był w tym Realu, później była Sevilla, bo już po prostu wszyscy się wnerwili, że już nic z niego nie będzie. Próbuję się ratować Isco, nie? Mam nadzieję, że chociaż chłopak jeszcze za 10 milionów będzie kosztować. A gdzie wróci przez Mystkowski, ja się pytam. Oho! <clears throat> A to ci niespodzianka, gdzie wrócił Mystek. A to ci niespodzianka. Mystek sobie robił kontakt.
Po prostu jest słabym zawodnikiem Miastkowski. No niby pisze nie pierwsza Jagiellonia, nie, może się to zmieni po prostu. <clears throat> Mam nadzieję. W tym tygodniu w ogóle za pierwsza liga, dzisiaj pierwsze mecze. Nie, druga liga, przepraszam, tfu, druga. Można też poznać jakieś typy po prostu na szybkie. To, przepraszam, tak. To będzie taki podcast transferowy, podcast piłkarski, nie transferowy, bo newsowy, no. <coughs> Przepraszam. Oczywiście dzisiaj jeden mecz mamy w pierwszej lidze, czyli Poloń kontra Podbeskidzie. To myślę, że wygra spokojnie Polonia Bytom, dlatego że według mnie sytuacja tu klubu właśnie z Bytomia jest lepsza niż Podbeskidzie, dlatego że Podbeskidzie myślę, że jest trochę w słabszej sytuacji. Myślę. Tak myślę. I patrząc nawet, że ten już Krzysztof Breda. Też nie wiem, czy tam ktoś przed zimę. Znaczy ktoś przed zimę i... Nie to. Ja to transferowe też nie pamiętam, bo będzie wyżej. Przepraszam, że zimę tylko przed Marcin Urynowicz czy Wojciech Szumilas. Tylko trzy nazwiska, no chociaż jest Maciej Górski, ale według mnie trochę to jest za mało. Przekonać tenera. Bredę. No to Polonia Warszawa. Tfu, jaka Polonia Warszawa, przepraszam, Polonia Bytom. Polonia Bytom, przepraszam, mi się jeszcze mylą nazwy. Przecież nie chcieli Łukasza Zeidlera chyba w zimę. A nie, przepraszam, Zeidler to już nie ma od początku sezonu. Zimowy, chyba Norbert Baczek mi przyszedł. No zrobili więcej transferów, na pewno podziałali sobie za Arkiem, Jakubem, z Arakiem sobie podziałali. No na pewno ciekawe są to ruchy. Nie powiem, że nie. Francisco Sarmiento, Arak, Barczak, wypożyczenie Oskar Krzyżak na stałe przez Pogoni Siedlce, przecież pozbawili obrońcę Siedlcach Krzyża Tomaszewskiego, wzięli z Lecha, no to chyba źle to nie wygląda jeszcze i mają i jeszcze młodych mają, wzięli sobie Macieja Mirowskiego i Aleksa Alana Karwela z Polonii U i jeszcze z tam tych młodzików jego, nie? A czegoś i ważniejszy odszedł? <clears throat> Nie ma już Michała Biedronki. A on miał tylko Biedronkę, nie ma już. Filip Żagiel miał tylko dwa mecze. No później dał się Kamil Hajduk, to tam na pożyczenia to nie liczymy, nie wrócą.
No i Radosław Seweryś wrócił, nie? Bo grał w drugiej lidze, tam tylko 3 mecze. Niestety, słabo. Słabo, a Podbeskidzie kogoś oddało. Także matka Matura się bała po prostu. To jest jeden z gorszych w ogóle zespołów chyba obecnie według mnie. Trochę Podbeskidzie obecnie coś tam nie radzą sobie według mnie. Przepraszam, tak cicho, ale... No, odszedł Marcel Misztal na wypoczynnie. To po co takich młodych? Mówicie, Marcel Misztal, o kurde, 400 tysięcy. A teraz... Czemu go nie dać tutaj przy ligi? Jeszcze dwie asysty. Skrót. Oni staruchów lubią. Pawła Tończyka to rozumiem. Odszedł jaka Kolec. Liol Abate. I kto im gra w mocy? Wojciech Szumilas. Pożyczyli Wojciecha Szumilasa z I co? Jaką ma liczbę Wojciech Szumilas? Fajnie, 3 gole. Ale on gra w drugiej lidze, przypominam. To nie są jakieś rewelacyjne ligi według mnie. Starego mi się czas ciągnęli 1 lipca. Jedna asysta. Nie robi nic wielkiego. Zaraz zając, chociaż chłopak. Jedna asysta. Śmiesznie miał 2 gole. Trzeba 2 asysty. Miał więcej niż oni. Cała trójka pewnie. Może nie więcej, ale zrobiłem to tyle asysty co dwóch zawodników. <clears throat> Także to wywalenie misji, czyli że Mieścia wywalił z tego, bo taki stary Holender trzymać, się nie dokuczyć. Czy Bartosz Bieroński, ale mam nadzieję, że chociaż on nie gra. I później gadają, że trzeba staruchu pochodzić do kadry, jak oni <coughs> jakiegoś starego Czajkowskiego i tu i tak kariery już nie zrobi. I co, że strzela gole? Już na Ekstraklasie się nie nadaje chłopak. Forenc też wrócił. Tak gadano, że Forenc jeszcze się odbuduje. W dupie, prawda? No jak jeszcze wracali do Ekstraklasy, to Forenc był niezły. A jak już w dupie siadł do tej Ekstraklasy, no to było. Były tego efekty. Jaki był zjazd do 150 tysięcy. Później narzekają, że tych młodych tak jest mało. No to co się dziwicie? Jak sami nie chcemy ich produkować, tylko ściągamy, ciągle z tych chłopów bierzemy. Jak niedługo młodzież się będzie ciągać w piłkę, no bo skończą w trzeciej lidze. No to po co? Ludzie, nie grajcie w piłkę, bo to nie ma sensu, bo i tak skończycie w trzeciej lidze. No bo bólu nawet was odrzucą, będziecie. Ja wiem, że można się stać, nie? No i musicie grać tak w rezerwach ciągle. Ci na ci nie, ta dwójka na ci nie przyjdzie, a od października tamtego roku nie przebiła się ani raz do składu. Bo Staruch musi powołać tego Uronowicza. Kizimie się może udać czego budować. Starucha, nie wiem, Gacha, który niby jeszcze jo. Nagle Kasper Gach wróci z formą.
Ja tylko w karierze młodych ściągam, bo ja nigdy 24 lub 5 lat to jest maksymalność tam 6. Ja nie ściągam staruchów, nie, Maciej Górski, po co starych napastników? <clears throat> Musimy młodzież mieć, Lucjana Klisiewicza na taką, a nie... O. Odbudować Klisiewicza, a nie stawić na Macieja Górskiego, bo... Niech on już kończy karierę, on się już nie gra w piłce, on już widział wszystko po prostu. Był w Jagiellonii, był w Radomiaku przecież. <clears throat> On był w Ekstraklasie wszędzie. A wy nie byliście wszyscy. No. Od Szumilasa, jakiś Zimy pewnie. Jeszcze by tam byłby Dziewnier, był kilku by taki było jeszcze tam ze starego składu. Niestety, według mnie polska sytuacja szkolnictwa jest bardzo w tragicznym stanie, nie jest najlepsza. <clears throat> Kolejny zawodnik, który według mnie już nie wróci do dobrej piłki, jest to Karol Dziedzic. Już nie ma szansy jego potencjału, chociaż będzie na lat jeszcze, znaczy może ten roczny końca sezonu wypożyczenia coś da. Jak on będzie znowu siedział na ławce, którego wyślę połowy. Chociaż połowy, bo to chyba są słabe w sytuacji. To będzie grać pewnie. Już połowy nawet nieźle się prezentują. Chociaż taka czy Maksymilian Tkocz, który w tym sezonie dostał za ładne 5 minut. Koniec kariery takim. To ci chłopie. W Polsce piłce tak to wygląda, że bardzo mało zarabiasz i trzeba pracować na dwa etaty chyba. Chłopie, ile zarabiasz takiej piłce? Z 2000 zł na miesiąc? To byś nie dało. Ludzie chcą dodać dużo, a no powiedz, że jeszcze Robert Janicki z klubu. Tak. Bo Warta Gorzów go już nie chce. Robert, daj sobie spokój z piłką, bo widzę, że już naprawdę. Daj się ludzie spokój z tą piłką, bo naprawdę. Ta trzecia liga to jest bez sensu, powiem, powinny być tylko dwa poziomy rozgrywkowe w każdej Europie i tyle. W każdym państwie, nie tam po 5-6 lig, nie wiem do czego to. Macie tylko drugi sezon, żeby nie było nuda, że tylko te same ekipy. Bo według mnie to jest nie ma sensu po prostu. Po prostu według mnie tego tak nie będzie miało sensu. Po prostu. Brak słów po prostu. Co się dzieje w polskiej piłce obecnie. Znaczy pokoje. Jak to jest woja? Flota Świnoujście. Ja już nie będę krzyczeć, przeklinać, ale to jest pajacostwo. Pajacostwo normalnie. Wywalać chłopaka, który ma 19 lat, który jeszcze ma szansę, nie no, warto, bo im chyba napisał, że są nienormalni trochę. Później narzekają, że polskie szkolnictwo.
Nie mamy obrońców, a taki Patryk Rychlik mógł potencjałem być. I teraz kolejny Filip Jakubowski. Kolejny wypożyczenie, no to popatrz. No bo tak, bo trzeba wypożyczać, bo wypożyczenia są najważniejsze. O, Haskowski odszedł, to tu jeszcze Czerwik do wypożyczenia, tylko wypożyczenie, wypożyczenie Żynka zmarnowali. Postać się cieszy. Chmarka wypożyczyli, Okusami wypożyczyli, żeby tylko się pozbyć. Szatkowski i Misiak na wypożyczenie, bo szybko nie zmarnować, bo nie ma talentów. Famulaka wypożyczają, bo nie dał rady. Kaczmar, Wacławka wypożyczyli, Feliksa wypożyczyli, bo już nie jest taki jak kiedyś. Czarkowskiego dali no Czarkowkowi, bo dlatego właśnie Tecowi dali, bo niestety nie dał rady w Warcie. <clears throat> Jakubowskiego ŁKS wziął i go zaraz ŁKS wziął i dostał, znowu wypożyczył. Adamski nie dał rady w Mostunie, tam Zagłębie już nie chciał, żeby Adamski grał. Postanowili, że będzie grał w rezerwach, bo tak, bo Zagłębie jest wielkim, ma wielkie ego i chcą pokazać są ego topami. Kamil Gorecki, bo tylko wypożyczenie, nie wolą, bo wolą na staro ustawiać. Ja wiem, że doświadczenie jest potrzebne, no ale też chłopie. Ludzie, trzeba wypożyczać. Nie trzeba wypożyczać, można powoli wprowadzać stopniowo. Lewandowski też nie gra od początku, ale był stopniowo wprowadzany, żeby oswajać się, a nie, że co wypożyczenie dadzą. Bez słów. Po prostu bez słów. Bez słów i tylko słów brakuje. Jeszcze to, że już moje mecz dlatego ciekawe jak to nie będzie to wyglądać. A Bodra pole myślałem, że w pucharze będzie grać. Przepraszam. Zobaczymy jeszcze. No tak, no to pewnie zobaczymy jak to będzie. Z tym odcinka też zobaczymy widzowie jak to będzie, bo nie wiem. I tam chociaż z drugiej strony ta środa popielowa teraz to tak zobaczymy coś może. Jeden odcinek chociaż może ta ta droga krzyżowa, nie wiem, zobaczę. Czy mam pomysł, żeby na środę pobiecałem jakiegoś odcinka nie wrzucić po prostu i zamiast poniedziałku. Tylko że ja sobie na przykład w weekend usiądę, na pewno nagram, bo może nagram, może jak to bo tata dzisiaj jedzie robić. No może dzisiaj nagram, bo chyba dzisiaj jestem tylko. Może nagram, ale zobaczę z czasem będę, bo muszę jeszcze coś tam porobić. To jest właśnie odcinek na szybko nagrywany, po prostu myślę. O, jeszcze mam informację, że został włożony Antoni Burkiewicz, no to chyba już super. Był brany pod uwagę nad przygotowaniami. Fajnie, ponoć fajnie błyszczał, a nie są żadnej szansy, no to jest super. Super podejście, normalnie się uśmiałem przed tą kamerą.
I gadają, że o defensywny pomocnik to by się przydał się. No Alex Sentner, o kolejny talent. Już na pewno będzie po nim. No może jeszcze z niego nie. No gadają właśnie, żeby Adama Bejza nie zanować, bo to chyba największy potencjał jest, nie? A był mecz przed 24? Nie było jeszcze, no także z strony nie miał kiedy. Ale mam nadzieję, że Raków 3 marca nie wyśle któregoś z Brown Burnesa z całej trójki, tylko pojedzie właśnie on. Wywalić Makucha na ten mecz, bo Makuch tak gówno gra. Według mnie Patryk Makuch w lato to powinien w lato z Rakowa to get out zrobić. Według mnie Raków to powinien w lato te kadry, porządki zrobić w kadrze, za dużo napastników ma. A przypominam, że jeszcze chyba z wypożyczenia ktoś wróci chyba. No. Tylko jest za dużo obecnie. Jest za dużo. Nie wiem, jak to jeździć na nią ma. Sachinacz na pewno nie jeździ. A tak gadano, że będzie jeździł. Chyba czeka na Trelowskiego kontuzji zostanie chyba. To wygląda. Trelowskiego chcą oszczędzać, bo Trelowski może na zgrupowanie pojedzie. Może Probierz tak uda nas poprzynać, że pojedzie on na mistrzostwo albo do któregoś z trzeciego bramkarzy. O, okularnik jeden. Chce pogrzebać szansę jakiegoś naszego młodego Trelowskiego, bo nagle więcej czysty kąt, albo Mrozka. Ja nie chcę, jak wolę, żeby ktoś jechał doświadczony niż jakiś młody Trelowski, który pojedzie gówno, będzie tam chyba, żeby jako ten czwarty taki do obserwacji tylko. Nie będzie brany pod uwagę. No, mam nadzieję. No, według mnie trochę czystki powinny być, no według mnie Matej Radin powinien dodać w lato, no dlatego, że ten zawodnik w ogóle nie gra nic. Ma jakieś liczby w ogóle w tym sezonie? Ma gola jednego, a jakiegoś ważnego to był ten gol? Nie zwycięstwo dał, nie? Zrobił gola i dostał czerwoną kartkę z strony. Bardzo mało gra. Dostaje tylko pojedyncze minuty, dostał z Krakowem specjalnie, żeby pewnie... A był w tym meczu jeszcze w sezonie Cracovia? Zagrał 71 minut. <clears throat> Patrz, nie wiem kim grać. Urnicz to już nie wiem co tam robi w tym klubie. Jeszcze. Ten chłopak już jest taki stary, on powinien karierę zakończyć według mnie. <clears throat> Ta dwójka jeszcze nie mogła być z Rakowica, ale to troszkę to jest legendarna, chociaż już z tego Mosura tamty z Rakowica jeszcze i z Farnasa są stara obrona, bardzo dobra, jeszcze można z nich. Koszka na pewno Rakowicana. To jest na Arsenicz, ale niestety według mnie Arsenicz to już też powinien przestanie odejść.
Arsenić już się zepsuł według mnie, to już nie jest ten Zoran Arsenić co kiedyś. Przecież był warty 2 miliony przecież, kurczę. Chłopie, coś on najlepszym sezonie. No zmieścił go trochę niestety Dawid Szwarga, bo nie będę, gdyby nie ta kontuzja, to pewnie były dalej mocny i może i byłoby lepiej. Według mnie Koczergin już nie jest taki fajny jak kiedyś, no nie może się ten Koczergin ratuje, no w ogóle chyba za darmo nie nie przyszedł, czy tam go nie... On mu za darmo, nie? W marcu wszedł. Też Peter Barat. Nie wiem, on gra regularnie, chociaż on ma pewnie zostanie coś jeszcze wykupiony, bo wiecie czemu, bo nie będą go chcieć. A Gustav Berggren to jeszcze trochę, myślę, że to zostanie, bo też już będzie pewnie chciał <clears throat> szukać coś dobrego, bo może będzie chciał do Szwecji tu jechać na jakiś mecz też powoli, nie? Bo też by chciał, nie? Może będzie chciał zmienić klub, bo też już nie ma swoje lata i będzie chciał też powoli coś tak myśleć szczerze. Eric Otieno odejdzie, bo ten zawodnik się nie udał w tym transferem według mnie. To jeszcze mu nie był zapapszyła nawet to. Bo on nie gra regularnie, ostatnio też jakieś mecze ma. Niby gra 45 minut, ale on czasem daje, on nie daje liczb. On za dużo tych liczb to nie daje. No i co, że dał dwie asysty Widzewem. Tylko że on mało co chyba daje według mnie trochę na boisku. On gra tylko końcówki, czasem gra tylko od pierwszej minuty. Dlatego, że piszą, że Carlos Silva i według lepsza ma liczbę pewnie od niego, no. Może ma więcej goli, właściwie o to chodzi. Plavsic chyba od niego też, no bo odejdzie Plavsic, nie? Bo pewnie znajdziecie. Nie wiadomo. Jeszcze jest Michael Ameyaw, nie? Jak wróci, to też jest kluczowy, nie jest Eevee. Myślę, że Jesus Diaz w Plateau odejdzie, no bo to nie jest zawodnik do trzymania, myślę. On tam ma chyba tylko jedną liczbę. Nie wiem, po co on w ogóle jest, on z nim to kontrakt powinien rozwiązać się, a nie tam trzymają go, jest młody Tomas Mraz, mogliby mu dawać szansę. A nie, kończył się zero kontakt i co z niej za darmo komuś oddany, bo oni chcieli go rozwijać, bo woli. Kocha rezerwy? Może kocha rezerwy. Może kocha rezerwy po prostu, widzowie, co? Co myślicie o tym? Myślicie? Czy coś za po prostu kochają te rezerwy? Może coś kocha rezerwy i tyle. Może coś kocha, nie wiadomo.
Nic, człowieku, nie wiesz, jak coś się czeka. Czeka, że jesteś piłkarzem, ale to też jest dużo pracy, niestety, no, Kuciak, chociaż Słoweńcom wyszedł taki Kuciak, ale no, to trochę tak jest. Dobrze. Ja już kończę ten, po prostu przepraszam, taki nudny ten film, ale niestety jeszcze tak zdrowie mi nie pozwala dużo mówienia, ale po prostu myślałem, co mogę jeszcze powiedzieć, ale przepraszam. Kończymy i co? Zostawcie łapkę w górę i do kolejnego następnego. Cześć, przepraszam, że tak mało mówię.